Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
Cześć, witajcie w kolejnym vlogasie. Dzisiaj będziemy omawiać prostownik. Jest taka fajna pogoda, że rosi, także woda pięknie nam pije. Woda nam pięknie pije. Pije pięknie nam ziemia wodę. Dzisiaj zajmiemy się prostownikiem. Prostownik jest to Ideal I-Starter 841. Ogólnie chciałem Magnuma, natomiast to są takie chyba bardzo zbliżone te urządzenia. Jakoś on nie był tam dostępny, a ten stosunek ceny do jakości, bo kupiłem to za 700, gdzieś znalazłem w necie. Wydaje się być spoko, zaraz go tutaj omówimy. I starterek na gniazdko zwykłe, nie na siłę. Myślę, że do takich maszyn nie jest to potrzebne. Minimalny rozmiar akumulatora to jest 20 Ah, maksymalny 1200 Ah. Prąd ładowania na 12 V to jest 80 A. Ja nie wiem w ogóle, to się, dla mnie to, co tutaj jest napisane na 24, 80 A. Maksymalnie na charge'u ma 2,5 kW. Moc na starterze, czyli chwilową, ma 14 kW. Tu mamy 25 A bezpiecznik i 3 sekundy może chodzić, a 22 minuty. 2 minuty ma odpoczywać i takich 5 cykli możemy zrobić, ja to tak rozumiem. Jeżeli chcemy robić go na starterze. Natomiast to jest tak mocne urządzenie, że nie wiem, czy nie prościej zamiast tego starterowania go i będzie po prostu go <coughs> na szybszym ładowaniu chwilę potrzymać. Ogólnie ja wcześniej korzystałem z prostowników takiego typu. To jest prostownik, który kosztował, nie wiem, 20 zł w jakimś markecie jeszcze za czasów Tesco, natomiast one totalnie nie domagają i już ileś tam czasu się zbierałem do tego, żeby po prostu kupić większy prostownik, ale też nie chciałem takiej krowy, która by miała tam kółka, żeby była taka, bo ja po prostu latam. Raz tu coś się rozładuje, raz tu, żeby to było takie w rękę. On jest bardzo leciutki, nie wiem, ile to waży, ale jest bardzo lekkie. I tak jak mówię, stosunek ceny do jakości, porównywałem sobie, to powinno być to całkiem spoko. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Na razie jestem z niego bardzo zadowolony, bo ma ustawianie mocy. Kable jak od spawary.
W ten sposób to wygląda. Pokażę Wam te kable. Zobaczcie, ile tu jest miedzi. Bardzo masywne. Mimo że izolacja jest gruba, to jak na takiej klasy sprzęt, gdzie to jest, ja uważam, że to mimo wszystko jest budżetowe. Czytałem trochę opinii w necie, to miały te sprzęty opinie dobre. Ja sam tak samo z Migomatu korzystam, akurat z Magnuma. Czy to by był Magnum, czy Ideal, nie wiem, nie zagłębiałem się w to jakoś tam mocniej. Mnie interesuje, jak to działa i cena, i stosunek tam ceny do jakości. Czy w tamtym Migomacie, no są jakieś poprawki typu trzeba kółka jakieś tam poprawić w nim, czy coś, żeby przy dużej butli chodził, ale ogólnie nie ten. Dlaczego też? To mi się, że już zaiskrzył. Dlaczego też? Bo w Zetorze taki jest temat, że moim zdaniem to jeden akumulator mi się ciągle bardziej rozładowuje, bo 24 jest zapalanie, a tak resztę to raczej ciągnie z tego akumulatora no z dwunastki, nie? No i tam wiadomo, ja akurat Zetora jak podłączam, to go podłączam, zaraz wam zresztą pokażę może, ja go podłączam pod alternator, żeby mi ładował przez regulator napięcia w ciągniku obydwa. Jakie są tu funkcje? Tu mamy czasówkę, czyli przeciągając go w tą stronę mamy do 120 minut. I to jest mega, na tym mi bardzo zależało. Jeżeli go weźmiemy tak, no to mamy po prostu włączenie. Mamy na żółwiu, na faście i na boście. Tu teoretycznie regulujemy amperaż. Ja na razie ładowałem tylko kosiarkę 20 amperogodzinową. Tutaj mamy akurat 120 amperogodzin. Ładowanie starter. Dobry. Tak. Nie trzeba płacić? Nie trzeba. Fajnie, dzięki na razie. No proszę, samochodzik elektryczny. Mówię, co taki cichy ten Mercedes? Widzisz, wszędzie prąd. Więc tu mamy ten chargera i mamy startera, tu mamy 12 i 24. Więc odpalamy tą maszynę. Odpalamy tą maszynę. Nie wiem jeszcze, jak to chodzi, bo tak jak mówię, tutaj te napięcie, tu mamy ampery, mam nadzieję, że to widać, tu mamy wolty. I teraz, jeżeli mamy teraz bez timera, podłączamy i jak widzimy, ten akumulator za mocny to nie jest. Ma tylko 12,6 V. I teraz go nie ładujemy. Teraz w momencie, jeżeli nie chcemy na czasówkę, no to tu go zapinamy na ona i mamy już 13 amperów ładuje. Według tego, co gdzieś czytałem w necie, jeżeli mamy 12-amperogodzinowy 120 amperogodzinowy, proszę ja ciebie, akumulator, to powinniśmy go ładować amperową mocą 10%, żeby go nie przeciążać. Więc ciekawe jest to, że zobaczcie, mam amperaż skręcony na minimum, on już przyjął 1 V i w momencie włączenia niejako ten prostownik sam dobiera amperaż do danego typu akumulatora, więc po co jest to? Być może do startera. I mamy 13,5 V i 12 A. Na slowie, na slow, tak, czyli na żółwiu. Teraz już mamy tylko 10 amperów. Jak ładowałem kosiarkę, to ładował mi raptem prądem 1 amper, a potem 0 pokazywał ciągle, ale ciągle przyjmował. Już mamy tylko 8 amper. W momencie przestawienia na fasta mamy, zobaczcie, napięcie, zobaczcie, jak to spada szybko. W momencie na fasta rośnie nam napięcie na 14,5 i 12 V i tu mamy boosta. Ja oczywiście tego będę unikał, czyli teraz ładujemy 10 amper, a on ma 80, czyli to ma taki zapas mocy do moich jakby maszyn, że masakroza. Czyli mamy 14,5 i na boosta 15,7. 15,8 i 14 amperów, to zaraz będziemy go, nie wiem, chyba gotować, ten akumulator. No zrobimy teraz starta. Nie wiem, o co w tym chodzi, czy po prostu ten pobór musi być, czyli klikamy tego starta i wtedy tu ustawiamy moc. No, nie miałem takich potrzeb póki co, tak? Więc na chwilę obecną te pokrętło chyba ono będzie służyło w momencie, jak będziemy pobierać moc, w momencie, w którym byśmy chcieli wystartować tam, załóżmy nasz ciągnik czy coś takiego, to wtedy by to działało, nie? No, nie widzę jakby mocnego sensu testowania tego na chwilę obecną, bo nie widzę sensu tego jakby. Ja nie uważam, że tego startera to bardzo rzadko będę w ogóle używał. Włączyłem go chwilę na tego startera, jak widzicie, on mi w tej chwili w zasadzie już na tym małym napięciu ładuje tylko 13,5, bo akumulator już ma 13,3 V. Na faście no to, aha, bo mam wyłączone, 14,5, no to wali w niego 8 amperów, o ile to dobrze pokazuje, nie? Już tylko 7, a na tym już on jest w zasadzie na podtrzymaniu, na tak zwanym, bym powiedział, wskrzeszeniu. Przez tą chwilę on już przyjął prąd, że złapał 13,3 Volta, więc to, co ja miałem za 20 zł z marketu, a to jest jakaś, kurde, jakaś przepaść po prostu. Tak samo jak moja stara spawarka Bestera, a ten migomat 330-amperowy, inwerterowy czy inwertorowy, poprawcie mnie w komentarzu. Czyli generalnie tego startera, jeżeli on by miał pobrać 16 bodajże amperów, ile on tu pokazuje, 14 kW, a ile amperów? Kurde, nie widzę tu teraz, no ale 14 kW na tym kablu to bezpieczniki wszystkie wystrzelą. No i on się teraz po wyłączeniu chłodzi, podobnie jak i się wychłodził. Zobaczymy, ile on Zetora. Zetor stoi 2 dni. Zobaczymy, ile on na Zetorku pokaże. Dobra, włączymy tą stacyjkę, to wszystko, zobaczymy, ile on będzie amperów pobierał. Bo ja go ładuję bardzo często z lenistwa, żeby tam nie podłączać go na te 24, to normalnie go ładuję przez kable od alternatora, nie? I on tam powiedzmy dodatkowo ten, czyli tu mamy główny kabelek do alternatora. Większość ciągników tak ładuje, prawdę mówiąc. Aczkolwiek tu jest to w tej chwili na tak dużej tej klemie. O, widzisz, na małej żabce to było prostsze. No ale żaba jest mocna, duża, także kable są niegłupie. Dobra, no bo możemy pod tą śrubę to podpiąć. No i pokaż, kotku, co masz w środku. Patrz, 11,7. 11,7 on mi pokazuje. Kosmos. Zobaczmy, co pokazuje mój ten. No. Ja pierdzielę, ten ciągnik jest rozładowany. 10 i 11. Jak myślicie, zapali? Ja ostatnio go przeciągnąłem na światłach. Czyli teoretycznie ten ciągnik nie powinien zapalić. Więc całkiem dobrze mu zrobi, jak ja te akumulatory w tej chwili poładuję po godzinie. Ale ciekawe, czy on... Dziękuję. Aha! Wszystko jasne. Dobrze, że my do niego przyszliśmy. Były włączone elektrozawory od ogrzewania. Nikt nie zwrócił na to uwagi. Ostatnio gdzieś coś się powłączało tu lub zostały gdzieś światła włączone. W każdym razie ten ciągnik jest rozładowany kompletnie, więc całe szczęście, że do niego przyszliśmy. Więc teraz możemy w zasadzie każdy akumulator spróbować albo spróbować go wystartować.
Tylko żeby wystartować go, to powinniśmy go startować na 24. No dobrze, no to przetestujmy to. Spróbujmy. Z tego, o, ja to pokażę w tym Zetorze, bo w Zetorze jest to, że <coughs> jeżeli teraz zostały włączone tam elektrozawory, to wypierdzieliło akumulator po lewej stronie. I teraz jeden akumulator będzie miał napięcie, a drugi akumulator na 12 V nie będzie miał napięcia. Więc wypnijmy się pod te czerwone złącza i on nam zaraz pokaże. Fajne jest to, że ma duże takie tu ochronki. I teraz tak, włączamy go. Jeden akumulator będzie wyładowany, czyli to będzie akumulator ten na czerwono prawdopodobnie. On ma 12 V. 12,0. Natomiast drugi akumulator, czyli po naszej stronie której? Po naszej stronie prawej, czyli to jest ten. Ty dziku, przecież to jest odwrotnie plus. Przecież jest opisany. To dlaczego tak podłączasz? Przemek, kurwa, chłopaku, ogarnij się. Przecież tu jest minus. No mówię taki, przepraszam trochę was, ale ja zawsze go ładuję przez ten. Ja go zawsze podłączam do alternatora. Ha, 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 ha. Teraz dobrze. No toż biegunowość jak pomylimy, no to może się zdać coś. Też ma 12. Jest kompletnie rozładowany, czyli jednak chyba on pobiera z dwóch. Prądem 12,8. I teraz patrz, jeżeli napięcie spada, to dopiero to zaczyna działać. I teraz zobaczcie, że to działa nawet na tym żółwiu. Zmniejszam na 14 poszedł, na faście mamy 14 na 43 i 14,3. Działa, wszystko działa. I na boście mamy 14 V, czyli zobaczcie, tu mamy 14 amperów, tu 14 amperów i tu 14 amperów. Czyli niejako dobrał sobie z automatu, a zobaczmy jeszcze na włączonym 13,4, 13,4, 13,5. On tak chyba trochę działa jak chce. Bo teraz zobaczcie, że to nie reaguje już. Ale wychodzi na to, że ten akumulator już w tej chwili ma 13. Czyli niejako on już go naładował na 12,7. No, niesamowite urządzenie w sensie mocowe, ale już spada, nie? Już spada to napięcie. Czyli akumulator też już dostały te akumulatory po dupie. No bo widzicie, że on nie chciał dzisiaj rano zapalić. No ale będziemy je wskrzeszać. No więc dobrze, na 60 minut małe napięcie.
To nie takie małe, bo 12 V. A i teraz to działa, nie? Bo już po prostu zakres się poprawia, bo przez chwilę nie dostał prądu. Fajne jest, bo zmniejsza automatycznie też napięcie, ampery w momencie jak... Fajne urządzenie. Fajne urządzenie. No ja mówię, głównie będę korzystał z tego żółwia, żeby wolno te akumulatory podoładowywać, czy to Bizona, czy tak samo tutaj tego Zetka, czy zimą, tak, jak te maszyny stoją. 12, 24. Fajne. Fajne urządzenie. I ten timer mi się mega podoba. Także pewno znowu wyszedł długi film, ale fajne, fajne rzeczy tu są. Trzymajcie się, hej.